Jesteśmy na skale, która jest dość, dość wysoka. Także trzeba... O, tam idą dziewczyny. Trzeba uważać. A raz kozie śmierć. W sumie jakieś ubezpieczenie mamy. No i przed nami starożytne miasto licyjskie Tlos. No, nawet mi nie mów. <clears throat> No, to takie kółko zrobić wokół tego. Tam są te grobowce.
To są te grobowce, co mówię?
Tam się chyba da wejść, no.
Trzeci Ola.
Ktoś dronem lata, ja nie mogłem zabrać. Nie miałem zgody. Po prostu niesamowite. Starożytne miasto Tlos w górach. To przed nami w skałach wykute to są grobowce. Tam pewno nie do wszystkich da się wejść, ale mimo wszystko klimat jak w Indiana Jonesie. Mega. A wokół takie górki. Jechaliśmy 2,5 godziny, żeby tu dotrzeć. Mega. <laughs> Jaram się jak dziecko po prostu. 2000 lat przed nami. A miasto datowane gdzieś na 7-8 wiek przed naszą erą. W 545 roku zdobyte przez Persów. Chyba jakoś tak. To prawdopodobnie jakiś cyrk jest albo coś. A nas czeka taka wspinaczka. Ale jest git. <laughs> Renia! To są sarkofagi. I one mają kształt <clears throat> odwróconej łodzi.
Anfiteatroya gittiler. Muszę wyszukować to sobie.
Idziemy sobie zajrzeć tu.
Wiem, bo to jest
O, nic nie ma. Być może to jest grobowiec jakiś.
Będę ci tam po tych pierwszych ruinach.
No, jest trochę cienia, słuchaj. I tak nic nie przebija Akropolu. Tam to było...
Jezus, proszę cię, myśmy tam bez wody.
<laughs> Bez wody, dobrze mieliśmy czapki. To jest nekropolia, zarówno groby wykute w skałach, jak i te sarkofagi tam. Mega to jest.
Nie chcesz tam iść? Ja na górę muszę. No tak, a ciocia ci powiedziała, że musicie wrócić opalone, no wiem.
Powiedziała, że musimy.
No, a widoczek stąd jest taki. A przed nami cyrk, arena. To był Renia cyrk. Arena, w sensie jakieś walki może gladiatorów, może wyścigi, walki z dzikimi zwierzętami, wiesz, tym bardziej w okresie rzymskim to było bardzo popularne, jak nasze multiplexy dzisiaj. Ale patrzcie, jaki jest układ tego. Patrzcie, że cyrk, a za tym amfiteatr. To jest centrum handlowe ichniejsze. W sensie przychodzili tutaj, żeby mieć rozrywkę. Prawdopodobnie jakieś stragany wokół i tak dalej, nie?
A amfiteatr?
Amfiteatr jest dokładnie, zobacz, ja się założę, że to wejście do cyrku jest na wprost idealnie do wejścia do amfiteatru.
No wiem, królewna.
To jest z okresu rzymskiego, to jest drugi rok naszej ery. Ale te góry robią robotę, Renia, nie?
No ja na razie, Artur, przepraszam, ja na razie nie będę z tobą w ogóle dyskutować, ani słuchać wywodów, ani ten, bo ja się... Idź o.
Nie będzie ze mną gadać.
Nie będę z tobą gadać, dlatego że ja muszę dziewczyny ogarnąć. Ty sobie rób filmy, narrację i wszystko, a ja będę...
Tak.
Nie. Idzie tam zobaczyć? Jakie są widoki?
No i mnie tylko tym dronem wkurza. <laughs>
Wiem. Domyślam się, że za każdym razem jak słyszysz ten dźwięk, to cię szlak trafia.
No, bo tu by po prostu z drona zrobił.
Jezu, no wiem, to byłoby cudnie.
Wiesz, jeszcze te góry wokół, to ło.
Ładnie, Ola?
Nie ma nic z tego miejsca zostało.
Dobra, tu nie przejdziemy. Przejść naokoło. Ale góry. Nie jestem wielkim miłośnikiem gór, ale naprawdę robi wrażenie. O wow. Dajecie radę?
Trochę jest kamień barierka, no.
To jeszcze szukajcie jakiejś inskrypcji.
Nie ma bariery.
No to
Olcia, gdzie ty idziesz? Chodź na górę, zobaczymy jaki widok.
Ale tata, tam nie ma bariery.
To chodź, za rękę pójdziesz. Nie bój się.
Tata, ja nie chcę.
Dobrze, to czekasz tutaj, ok? <clears throat> Tutaj czekasz, nigdzie nie odchodź. Nie, zejdź niżej i czekaj tu, skąd, gdzie zaczęliśmy wchodzić pod górę. <clears throat> No, Renia. Jest czad, nie? O kurde. <laughs> Czad. <laughs> Jakbyście stali, ale nie podchodźcie bliżej. <clears throat>
A ja chcę zdjęcie tam zrobić. Na najwyższym punkcie.
No, trzeba troszkę uważać, bo nie ma barierek. <clears throat>
A teraz w drugą stronę się obrócimy. Dobra? O!
I pierwsze, które zdobyły szczyt. Ale to jest pięknie. Jesteśmy to chyba najwyżej, gdzie się da.
Wiem, wiem. Już ci daję piciu, proszę. Napij się i będziemy schodzić. No bo... Też mogę sobie wejść. Zostawiła, czemu mnie nie słucha?
No, jesteśmy w najwyższym punkcie miasta Tlos.
Co?
Akropolis, czyli po prostu święte wzgórze. Czyli niżej groby, u góry świątynie. Prawdopodobnie to, gdzie jesteśmy, to jest jakaś świątynia Ateny albo Zeusa. Albo jakaś rzymska, późniejsza, jak drugi wiek, to pewno coś innego. Na dole cyrk.
I teatr, czyli rozrywka i kultura. Tu takie centrum miasta, które przetrwało. No najlepiej zachowane, wiadomo, budynki najlepsze, okazałe. Jesteśmy na skale, która jest dość, dość wysoka. Także trzeba... A, tam idą dziewczyny. Trzeba uważać. A widok wokół jest taki. Mówię, jedyne czego żałuję, że nie mam pozwolenia w Turcji na drona. Bo już bym tutaj latał. I góry, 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 góry. Mega fajnie. Amfiteatr niestety zamknięty, ale podejdziemy tam sobie jakieś fotki strzelić. Także warto przyjeżdżać do Turcji. Polecam. Morze, plaża i ruiny. A teraz idziemy sobie zobaczyć, co jest tutaj. A najbardziej to mi zależało, żeby znaleźć jakąś inskrypcję łacińską albo chociaż najpewniej grecką. To by było mega.
A raz kozie śmierć. W sumie jakieś ubezpieczenie mamy. No, teraz jesteśmy z drugiej strony tej skały, gdzie byliśmy. I taki widoczek. <laughs> No mega klimat. Jeszcze ten upał 30 stopni prawie. A jesteśmy w górach. Nie wiem, co za budynek. Pewno jakiś gospodarczy. Ale założę się, że to przed nami to był piec. Albo jakiś kominek. I Akropol z drugiej strony. A podejdziemy tutaj. No mega pięknie. Jechaliśmy 150 km, żeby tu dojechać. 2,5 godziny. Ale warte każdego czasu i każdych pieniędzy. W planach na dziś jeszcze mamy 3 miasta. Do zobaczenia. Generalnie z tych miast w tym rejonie to było 6 takich największych, najbardziej znaczących i właśnie Tlos było jedną z nich. Kultura liceńska. Licyjska, przepraszam. Tam reszta miast jest bardziej, była miastami portowymi. No, ze względu na handel też były piękne. W każdym jest amfiteatr. Ach, taki wpływ Rzymian. A tutaj była tak zwana agora. To gdzie jesteśmy, czyli takie centrum życia kulturowego, politycznego, społecznego. Różnego rodzaju kramy, sklepy.
Czy taki ryneczek. I piękne, pięknie zachowane portale. Aż sobie wejdziemy. Tak jak prawie 2000 lat temu ludzie wchodzili. I pięknie zachowane zdobienia. Niesamowite. Zaraz przeczytamy, co to tutaj było. Bazylika, czyli kościół, czyli z okresu późniejszego, najpewniej Bizancjum. Niby zamknięte, ale robimy szybką akcję i chociaż tutaj wchodzimy. Proszę, kolumny. Pyk, pyk, pyk. Niesamowite. Z tego co czytałem, mieścił 8000 ludzi. Taki protoplasta trochę naszych stadionów, taki teatrzyk. Tutaj była scena główna, a ludzie siedzieli tutaj. A to chyba świeżo odkopany, bo jeszcze widać mokre od ziemi. Ale niesamowicie jest dobrze zachowane. Tyle przeleżało w ziemi. O, lekki przypał, bo jestem tutaj nielegalnie. <laughs> Bo tu nie można wchodzić. Także kończymy z miasta Tlos. Na koniec widok Akropolu.